I w punkcie B obliczam sobie mm, tą potęgę dwa do szóstej przez sześć do trzeciej i do minus dwie trzecie. Na początek sobie może odwrócę, żeby tu wykładnik był na plusie jako dwie trzecie. No to zapiszę sobie sześć do trzeciej przez dwa do szóstej, no to odwróciłam. No to popatrzmy tutaj, to sześć do trzeciej. Szóstka jest to iloczyn dwójki i trójki. Skoro tu mamy mieć do trzeciej, więc biorę w nawias, to wszystko mamy tutaj wtedy do trzeciej. Czyli dwójka do trzeciej i trójka do trzeciej. No i teraz jeżeli mam tutaj, mm, <clears throat> zamiast szóstki będę mieć dwie, dwa do trzeciej, trzy do trzeciej, no ale na pewno zwracam uwagę, że są te dwa do trzeciej i tu z tym na dole dwa do szóstej, to najpierw zrobię sobie porządek z tym. Czyli jeżeli dalej mam tą liczbę x i to sobie rozpiszę, no i mam tu, przepiszę najpierw dwa do trzeciej i góra. Zamiast sześć do trzeciej piszę właśnie dwa do trzeciej i trzy do trzeciej, to można zauważyć, że te dwójki się zrobią za pomocą jednej dwójki, ale wtedy no, tu jest więcej tych wykładników, czyli sześć odjąć trzy, zostaną mi trzy wykładniki, ale w mianowniku.
Trzy, to nie można tego robić, jakby przypisać jakby trzy do trzeciej obok, mnożyć tylko i wyłącznie licznik. Jak przypisać trzy do trzeciej obok, po prostu mamy te same podstawy i rozwijać potęgi.
Potęgi mogę, znaczy wykładniki możesz odjąć tylko wtedy, kiedy masz tą samą podstawę.
trzy do trzeciej możemy robić jakby obok, że będzie dwa do trzeciej i przez dwa do szóstej i obok razy trzy do trzeciej. Bo nie licznik.
Można, no to tak, bo to jest kwestia zapisu. No, jeżeli ja sobie tutaj to zdejmę, to ja mogę to sobie zapisać tu faktycznie na obok, ale to jest, to jest jakby to samo, tak? To, to nie ma znaczenia, czy ja w liczniku zapiszę, czy w mianowniku. Nie? To jest nadal to samo. Nie? Ja nawet mogę, jeżeli, jeżeli nawet, słuchajcie, mogę też zrobić tak. Jeżeli ja mam dwa do trzeciej, trzy do trzeciej i ja nie chcę mieć tego dwa do szóstej na dole, to mogę wpisać to do licznika, ale wtedy muszę zmienić wykładnik, bo to jest jak odwrócenie podstawy. No bo tu mam jakby, skoro mamy dwa do szóstej, to tak jakby była inaczej jedna, druga do yy, no szóstej, ale na dole, nie? Czyli chcę powiedzieć tak, odwracam tę dwójkę, no to ja mam jakby jedna, druga, tu jest do minus szóstej, Nie? I teraz jeżeli, znaczy no może no, tak prościej, tak, bo mi się to niełatwo tłumaczy. Każde odwrócenie, czyli przejście liczby z mianownika do licznika, to jest jak odwrócenie, czyli zmieni mi znak w wykładniku. No to nawet jak ja bym chciała tę trójkę włożyć do mianownika, to ja na dole napiszę jako trzy, ale do minus trzeciej. Nie? Zależy, co ja chcę. No to tu widzimy z tego na przykład już, że sobie zrobimy porządek z tym, no to ma, mamy tutaj, zobaczcie, będzie dwa do minus trzeciej, tak? Ale po co mam pisać dwa do minus trzeciej i trzy do trzeciej, jak ja chcę, żeby był ten sam wykładnik? A mam różne, bo tu mam z minusem, tu mam z plusem. No trochę bez sensu.
A dwa do szóstej to nie jest dwa do trzeciej razy dwa do trzeciej.
Jak?
dwa do szóstej, dwa razy dwa jest cztery razy dwa, osiem. dwa do szóstej to się nie równa dwa do trzeciej razy dwa do trzeciej.
No też się równa. To też tak mogę zrobić. Więc mówię, tu jest na razie to bez sensu. Mm, mm, tak? Tylko ja, ja mówię, że są różne metody zapisu. Oczywiście, że też mogę rozbić ten dół, czyli mogę sobie zapisać dwa do trzeciej, trzy do trzeciej i dwa do szóstej właśnie jako dwa do trzeciej i jeszcze raz dwa do, trze-, dwa do trzeciej, no bo ja mam mnożenie, a przy mnożeniu dodaję, czyli trzy i trzy to jest właśnie sześć. Też jak najbardziej mogę. I wtedy mi te jedne, jedna potęga, te dwa do trzeciej znika. W efekcie mamy, zobaczcie, trójkę i dwójkę, obie liczby do trzeciej. Czy ja mogę sobie po prostu wpisać trzy drugie całe do trzeciej i jeszcze do dwie trzecie, ale potęgowanie potęgi to jest to samo, co ja bym pomnożyła wykładniki, czyli od razu mogę zrobić trzy razy dwie trzecie i ta trójka mi się skróci. I zostaje mi trzy drugie do kwadratu i liczę. No to ja mam dziewięć czwartych, całości dwie i jedna czwarta i takie mam x. Bo widzicie, jeżeli ja mam różne podstawy, bo dwójkę, trójkę, szóstkę, no to ja próbuję ujednolicić w ten sposób, żeby co było wspólnego? Coś. No wtedy tylko wykładnik. Tylko wykładnik będzie wspólny. Nie? Czyli tak to kombinuję, żeby zrobić wykładnik wspólny. No i tu mi się pojawiła ta trójka właśnie w tym wykładniku.
No i o to mi chodziło. Tak? Bo ta trójka się potem, zobaczcie, wywaliła stąd, nie? Skróciła. No.
A przy tych dwóch trzecich, jakby jakieś potęga to nie powinien być minus, bo tak musi na sprawy, no tam
Ale od...
Ale zobacz tu.
trzeci.
Tu był minus.
Wróciłem.
I było to.
Patrz, dwójka, szóstka, a teraz co masz? Odwrotnie. Dlatego już jest bez minusa. Tak, to był pierwszy krok polegający na tym, że odwróciłam, żeby właśnie tego minusa nie mieć. No jest, jest okej. Ale dobrze, że czujny jesteś. Nie? Dobra. Yy, teraz Y. No i znowu zrobię, zobaczcie, ten wzór M na N, czyli szóstkę na trójkę, czyli będzie sześć trzecich to jest dwa, czyli jeden przecinek sześć będzie do potęgi drugiej. No, no to yy, szesnaście razy szesnaście jest dwieście pięćdziesiąt sześć. No i teraz mamy dwa miejsca, tak, bo jeden sześć razy jeden sześć. Yy, widzę raz, dwa. Dwa miejsca po przecinku, czyli po prostu od końca dwa miejsca po przecinku robię, czyli dwa przecinek pięćdziesiąt sześć. I teraz, i teraz yy, łatwiej mi będzie, no pięćdziesiąt sześć setnych, ja tak, ten sobie zrobię w ułamku dziesiętnym, będzie bardziej wyraźne. No nie, że to jest dwadzieścia pięć po przecinku, żeby wyraźniej widzieć, która liczba jest większa, nie? Niż tu się bawić z tym pięćdziesiąt sześć setnych, skracać, to to jest łatwe. Dobra, to my widzimy, że też Y, tak jak chyba w pierwszym przypadku, no, to Y znowu jest większe. Y większe od X i teraz o ile? No robię sobie różnicę.
trzydzieści jeden setnych.
Mhm. Dobra. No właśnie, trzydzieści jeden setnych. No i piszę odpowiedź. Jest teraz odpowiedź. Mhm. Y jest większy od X o zero przecinek trzydzieści jeden. I wszystko. Dobra. Myślę, że spoko.